Cześć! Z tej strony pedagog Michalina i dzisiaj pokażę Wam interaktywną aplikację do nauki anatomii wirtualnej rzeczywistości. Zapraszam! Aplikacja nazywa się Organon trzy D i dostępna jest w wersji takiej komputerowej, ale także właśnie na gogle do wirtualnej rzeczywistości. Ja ze sobą mam Oculusa Questa dwa. E, aplikacja w takiej wersji podstawowej jest darmowa, ale w takiej wersji premium rozszerzonej to koszt prawie pięciuset dolarów, czyli prawie dwóch tysięcy złotych. Ja pozwoliłam sobie wziąć taki trial siedmiodniowy, gdzie miałam dostęp do tej wersji premium, ale przez siedem dni za darmo. No i właśnie w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak te siedem dni wykorzystałam, oczywiście w bardzo krótkim materiale, ale wierzcie mi, ten film mógłby trwać godzinę, żeby pokazać naprawdę wszelkie e, ciekawe tutaj aspekty tej aplikacji. Aplikacja jest zdecydowanie strzałem w dziesiątkę do nauki anatomii na wszystkich etapach edukacji. Czytałam o uniwersytetach, które już wprowadziły właśnie taką formę uczenia anatomii, ale z pewnością fajnie sprawdziłaby się także w szkołach podstawowych, w liceach czy na studiach u nas w Polsce. Także zapraszam do oglądania i dajcie znać, co myślicie o takiej formie nauczania anatomii.
Teraz mamy podgląd na układ krążenia. Pozbędziemy się tego trzonu mostka, aby dostać się do serca. Dla mnie jako laika, czyli osoby, która absolutnie nie siedzi w medycynie w żaden sposób, jest to po prostu fascynujące. I gdybym w ten sposób uczyła się biologii w gimnazjum jeszcze za moich czasów albo w liceum, to wspominałabym ten czas na pewno jako jeden z najbardziej efektywnych, najbardziej atrakcyjnych. Układ tętniczy. Wow! Zwiedziliśmy mózg. Idziemy dalej. Układ pokarmowy.
Mikro. Zobaczcie, teraz pokażę Wam na przykład, pokażę Wam zęba. <laughs> Też możemy e, czytać oczywiście poszczególne elementy czynności. Pokażę Wam jeszcze czynności. To też jest niesamowite. Serce. Nasze bijące serducho. Płuca. Wdech, wydech. Ale jeszcze w szkieletowym bardzo ciekawe są też tutaj rzeczy. Zobaczcie. Zginanie odcinka szyjnego kręgosłupa. Prostowanie odcinka szyjnego. Rotacja stawu barkowego. Hmm. Zobaczcie, jak tutaj się wszystko porusza. E, widać to jeszcze na przykład tutaj. Weźmy palce dłoni. Zginanie i prostowanie. Poglądajmy sobie nasze paliczki z bliska. <laughs> Chciałam Wam pokazać tą aplikację, bo uważam, że jest po prostu niesamowita. I że jeżeli tak będzie wyglądała nauka biologii, nauka anatomii w szkołach, to będę pod ogromnym wrażeniem i bardzo kibicuję, aby miało to miejsce. Rozwój wirtualnej rzeczywistości, między innymi w takiej formie, czyli do nauki, dla medycyny, jest po prostu strzałem w dziesiątkę.
Co robisz?
Patrzę na nogę. Tutaj jest szczękowy i tutaj będzie gdzieś żuchwowy, na zasadzie, że to są trzy gałązki nerwu trójdzielnego. I jak tutaj na przykład dojdzie do neuralgii, to może dojść do y, takiego niesamowitego bólu po boreliozie albo po półpaścu.
I jak? Zafascynowani, tak samo jak ja? Wyobraźcie sobie, że takie gogle e, i tą aplikację mamy w klasach szkolnych, że w ten sposób uczymy się anatomii na lekcji biologii. No ja myślę, że to byłby szał i to byłoby e, niesamowicie interaktywne, bardzo angażujące, a w związku z tym e, dawałoby lepsze i szybsze efekty uczenia się i zapamiętywania. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału i do zobaczenia następnym razem.